Maine Coon. Oficjalnie największy udomowiony kot świata. Nieoficjalnie siedem kilo futra, trzy kilo miłości i absolutnie zero pojęcia o własnych gabarytach. Ale zacznijmy od początku. Maine Coon został zaprojektowany przez naturę tak, by przetrwać mroźne zimy w Ameryce Północnej. Ale obecnie wykorzystuje ten arsenał głównie do okupowania twojej poduszki. Te pędzelki na uszach? To anteny, które wyłapują dźwięk otwieranego jogurtu z odległości trzech kilometrów. Ta imponująca kryza pod szyją? To lwi atrybut władzy, który służy głównie do zbierania sosu z miseczki i roznoszenia go po całym mieszkaniu. Największy problem Maine Coona? On myśli, że jest malutki. To kot, który z gracją nosorożca próbuje zmieścić się do kartonu po butach numer trzydzieści osiem. To drapieżnik, który ci wskakuje na klatkę piersiową o czwartej rano, zapominając, że waży tyle, co średniej wielkości arbuz. Jeśli masz Maine Coona, pojęcie przestrzeni osobistej przestaje istnieć. On będzie z tobą w łazience, w biurze i w lodówce. Maine Coon nie miauczy jak zwykły kot. On tryka. Wydaje dźwięki będące skrzyżowaniem gruchania gołębia z popsutą drukarką. To jego sposób na powiedzenie: patrz na mnie, podziwiaj mnie, a teraz odkręć kran, bo woda z miski jest zbyt mało luksusowa dla mojego podniebienia. Fascynująca jest też ich miłość do wody. Podczas gdy inne koty uciekają na widok prysznica, Maine Coon traktuje każdą kałużę jako osobiste zaproszenie do spa. Nie zdziw się, gdy po powrocie do domu zastaniesz go topiącego swoją gumową myszkę w twojej szklance z herbatą. Mówią, że to łagodne olbrzymy. I to prawda. Są tak łagodne, że prawdopodobnie przeprosiłyby włamywacza, gdy ten potyka się o ich ogon, pod warunkiem, że włamywacz miałby w kieszeni jakieś smaczki. Zatem Maine Coon to kot, który nie potrzebuje twojej opinii, ale desperacko potrzebuje twojej kanapy. Dosłownie całej kanapy.